Ernst? I bądź taki sztywny. Sztywny? A co ja mam zrobić ze swoim sztywnym? Wsadzić go w cipę i czekać na trzęsienie ziemi? Gdzie jest mój mąż? Ernst. Sera, Żadna sera. Chcę wiedzieć, gdzie jest mój mąż, Ernst Speckmeier. Ale co chcieć piękna seniorinę od tego barbarzyńcy? Dlaczego nie wziąć ślicznego małego Włocha ja wam zrobić amorę cały dzień? Chcę mojego Ernsta, ojca a, mojego dziecka, a? seniora. U pani wyrzuci to szkaradne dziecko. Ja zrobić pani nowe, o wiele piękniejsze. Głupiec. Chcę wiedzieć, gdzie jest mój mąż, Ernst. Tak, gdzie ma być? Leży na tapczanie, kompletnie zalany. Co on robi na pani tapczanie, pani Schmidt? Niech go pani sama zapyta. Wygrał ze swoimi kumplami w lotta, a potem się upił. To jeszcze nie powód, żeby spać obcych. Wypraszam sobie, jestem porządną wdową. Pani mąż nie jest mi do czegoś takiego potrzebny. Niech go pani sobie zawiera. O tak, Seniorina, pójdę z Panią i pomogę. Stawaj, moczemordą. Nie jestem żadnym moczemordą, tylko królem lotto. Giancarlo, zostań. Jesteś mi jeszcze potrzebny. O nie, tej nocy nie. Kara musi być. Ja wziąć piękna seniorina, a ty mieć to. Pasta.